Gołębiach Andrzeja i Michała Wiosny oraz Tadeusza Pałki z linii właśnie ich najlepszych gołębi. Tutaj od kolegi Artura Drążka z właśnie tam z Podostrowi Mazowieckiej, gdzie właśnie on ma całą kolekcję tych gołąbków. Nawet tutaj ostatnio wiózł też młode z najlepszych gołębi od Wiosny, to było chyba przedwczoraj. On nie lotuje tymi gołębiami na razie, z racji tego tych gołębi tutaj mi, że tak powiem, dał do sprzedaży. Gołębie, które pochodzą z najlepszych gołębi Pałki i najlepszych gołębi Andrzeja Wiosny. Kolega Artur prowadzi zakład masarski, więc nie ma czasu się tym, mówi, zajmować na razie w sensie lotowania. Po prostu sobie kolekcjonuje, skupuje najlepsze gołębie właśnie od Wiosny i od Pałki z tych dwóch hodowli. I tutaj mamy gołąbka. Jest to numer gołębia 6865 z gołębi właśnie Wiosnów. Gołąbki bardzo ładne, do gołębi jest dokumentacja rodziców, kserokopie rodziców. Tutaj właśnie jak koledzy widzą, także gołębie posiadają rodowody właśnie ojciec, matka. Tu jest akurat krzyżówka Pałki i Andrzeja Michała Wiosny, więc są tutaj karta zalaminowana razem z kserokopiami rodowodów ojca i matki, także gołębie mają pełną dokumentację. Także tutaj mamy pięknego gołąbka, będzie to samiczka, bo ona taka większa, linia właśnie Pałka Wiosna. To jest kolejny gołąb, numer gołębia to jest 2450, końcóweczka z 23 roku, linia właśnie Pałka, linia Andrzej i Michał Wiosna, także gołąbki myślę wartościowe do rozpłodu, idealne ptaki. Andrzej i Michał Wiosna w tym roku mistrzowie Polski w GMP. Także widzą koledzy, że gołąbki bardzo ładne na szklanym oku. I tutaj mam kolejnego samczyka. Jest to gołąb o numerze 6822, a nie, przepraszam, 6817. 6817 jest to samczyk. Ładne oko szklane z bardzo dobrych właśnie gołębi od Pałki i Wiosny. Także tutaj gołębie, można powiedzieć, do rozpłodu to idealny materiał. Są samczyki, są samiczki. I tutaj mamy numer gołębia, to jest 6858.
Także gołąbki zdrowe, spierzone. Tutaj ostatnie lotko do zrzucenia. Bardzo ładne gołębie, linia Pałka i linia Andrzej Michał Wiosna z najlepszych gołębi. I tutaj mamy gołębia o numerze 6807, samczyk na szklanym oku, Olimpia 03 z najlepszych właśnie gołąbków Jansen, linia 019 z gołębi Andrzej Michał Wiosna. Przepiękny samczyk, można zobaczyć, jak gołąbek wygląda. I tutaj jest gołąb o numerze 6836, też samczyk 6836, także wspaniałe ptaki, idealne gołąbki do rozpłodu. I tu jest numer gołębia 1909 z 24 roku. Także ktoś szuka samczyków, ktoś szuka całych par czy samiczek, to mamy tutaj dostępne gołębie Andrzej Michał Wiosna po oryginalnych gołębiach od mistrza Polski. I tu jest numer gołębia 6873. Będzie to samiczka 6873. Piękne ptaki. Gołąbki nieco takie większe, bo wiadomo, Pałka też ma te gołębie takie sprinterskie. Tu jest samiczka. Numer gołębia to jest 6483. Tak jak mówię, gołąbki posiadają rodowody, w sensie kserówek ojca i matki z jednej strony i z drugiej strony to jest akurat z dwóch stron oryginał. Wiosna po oryginalnych wiosnach, a tu jest krzyżówka wiosna razy Pałka. Tutaj mamy całą rozpiskę gołębi, co po których gołębiach są. Tutaj kolega dał. Także gołąbki myślę, że bardzo wartościowe. Jest to samiczka.
I tutaj mamy kolejnego gołąbka, no można zobaczyć, przepiękny ptak, bardzo ładnie zbudowany, poukładany. Ładny tutaj biały kuperek. Gołąbek linia Pałka, linia właśnie Andrzej Michał Wiosna z najlepszych gołąbków rozpłodowych. Tu piękne takie białe fleki na skrzydełku, także myślę, że gołąbki bardzo dobre do rozpłodu. To jest 6806 gołębia. Przepiękny ptak, tak jak mówię, są samiczki, są samczyki, także zapraszam serdecznie, także życzę miłego poranka.